Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzã zrozumieć, co ôni se tam beblajōm.
Szczęść Boże wszystkim dzieciom!
Boże,
Szczęść Boże, ksiądz Maciej, szczęść Boże, ksiądz Dawid, szczęść Boże, ksiądz proboszcz!
Boże. Piątecha.
I łokieć.
Łokieć jest.
Co my dzisiaj będziemy robić?
No, patrzymy, co tutaj się dzieje w ogóle, bo troszkę my są zdezorientowani.
No my dzisiaj będziemy ważyć złoto. Widzicie, mamy przygotowane tutaj złoto i trzeba je dobrze zważyć.
Mamy dużo do zrobienia.
Także Hilda, Hans, powciepujcie tam fajnie na ta waga, żeby można było.
To się świeci.
Ciężkie jest złoto. Ciężkie, proszę księdza, ciężkie. Trzeba mieć wielkie mięśnie jak skały, żeby to wszystko unieść. O, takie ciężkie te złoto.
Hilda, słyszałeś, że złoto jest w cynie teraz?
Podobno, ale nie wszystko złoto, co się świeci.
No.
Słyszałeś kiedyś takie coś?
Już prawda.
Także już troszkę tego mamy. Ile tam mamy? No już 20 kilo się nazbierało.
20 kilo?
20 kilo się nazbierało.
Czekaj, no, Hilda, dociepna jeszcze.
20 kilo to Super!
Coś takiego. 20.
Jeszcze tutaj mam troszeczkę złota. I tutaj mam kielich, ale to nie zważymy. Tak chyba, że zważymy tak.
Nie obuli się to, Hilda.
Może się obulić, dlatego to zostawmy. I jeszcze tu mam sztabkę złota.
O, patrz, leci mi to, Hilda. Co to masz?
Sztabkę złota!
Sztabka złota to jest, ty, Hilda.
Ej, Hilda, przecież to jest wosk, który żeśmy z dziećmi topili. Owszem, wygląda jak sztabka złota, ale za to nic nie kupisz. <gasps> Dałam się nabrać, ale ja jestem niepoważna.
Hilda, weź se bryle.
A po co my w ogóle te złoto ważymy?
No właśnie, po co my to ważymy? Co to my se bawimy w jubilera jakiegoś?
Nie, moi drodzy, my dzisiaj chcemy powtórzyć historię, która się dokonała ponad 1000 lat temu.
I dotyczy patrona dzisiejszego dnia, którego wspominamy.
A czy wy może wiecie, kogo my dzisiaj wspominamy w kościele?
Świętego Złotnika.
Albo świętego jubilera jakiegoś.
Albo człowieka ze złotym zębem.
O, to moja babcia miała złote zęby.
Ale proszę ja was, <laughs> ona już była stara i musiała mieć złote zęby.
A, patrz, jaki miała fajny uśmiech.
To czy myśmy trafili w końcu?
Właśnie, czy myśmy trafili? No, troszeczkę się Hilda z Hansem rozmijają, bo dzisiaj w kościele wspominamy świętego Wojciecha, patrona Polski.
A co on, proszę księdza, miał wspólnego ze złotem?
No właśnie, bardzo ciekawa historia, bo święty Wojciech przyjechał do nas na tereny rodzącej się Polski, by opowiadać o Panu Jezusie.
Psuje się nam złoto, ale my są bogaci.
Patrzcie teraz, tam to idzie.
Tak, on był takim misjonarzem, który przyjechał ludziom opowiadać tutaj w Polsce, którzy jeszcze nigdy nie słyszeli o Panu Jezusie, kim Pan Jezus jest.
Nie, no.
I nie wszystkim się to podobało. Komu się to nie podobało? Komu może się nie podobać historia o Panu Jezusie?
No właśnie, osobom, które jeszcze nie znały Pana Jezusa i potraktowały troszeczkę brutalnie świętego Wojciecha i niestety zabili go w trakcie jego misjonowania.
No, jak odprawił mszę z takimi innymi jeszcze księżmi na takiej polance, bo wtedy jeszcze nie było tutaj kościołów, to ci ludzie, którzy nie wierzyli w Pana Jezusa, wzięli taką włócznię i zabili go tą włócznią. Proszę księdza, takie straszne rzeczy! No ale tak to się naprawdę stało. My musimy opowiadać tą prawdę. Nie możemy tego zataić ani unikać.
Mie już wszystko żgŏ, jak tego słuchōm.
Ja też się troszeczkę boję, ale to się już stało i to już jest za nami. I dzisiaj na szczęście się chyba takie rzeczy nie dzieją.
No ale co to mŏ wspólnego z tym złotym?
Jak ci poganie, czyli ci, którzy nie wierzyli w Pana Jezusa, zabili świętego Wojciecha, to porwali jego ciało. A ludzie, którzy wierzyli w Pana Jezusa, bardzo chcieli zrobić świętemu Wojciechowi pogrzeb. I dlatego król Polski, Bolesław Chrobry, postanowił wykupić to ciało od tych złoczyńców, którzy zabili świętego Wojciecha.
I dał tyle złota, ile ważyło ciało świętego Wojciecha.
Proszę księdza, a ile mogło to ciało ważyć? Bo my tutaj już mierzyliśmy, a ja nie wiem w końcu, ile my jeszcze musimy tego złota zebrać.
I zaś nōm to sie psuje.
To znaczy, że mamy dużo, to niech się ksiądz nie przejmuje.
No, święty Wojciech na pewno nie ważył 20 kilo, jak my tutaj mamy, a na pewno więcej. No, tu różnie podają źródła, ale myślę, że to było więcej niż 80 kilogramów na pewno.
To jeszcze będziemy musieli iść do paru kościołów, żeby zabrać tam różne złote rzeczy.
Dla co ty to robisz, ty? Co ty to opowiadasz?
Albo poprosić babcię, żeby jej te złote zęby w końcu dała.
A my dzisiej może też mamy w związku z tym zadanie dla was, moi drodzy.
No właśnie.
Bo w zeszłym tygodniu mieliśmy zrobić maseczki. Hilda i Hans przygotowali sobie maseczki. I ja mam, moi drodzy, taką małą maseczkę, więc za wiele tutaj nie mogłam zrobić. Zrobiłam sobie takie centki, ale gdyby ktoś chciał, to może mi taką maseczkę uszyć. Bo wiem, że są ludzie, którzy szyją maseczki i gdyby ktoś chciał dla Sowy uszyć maseczkę, to bardzo chętnie przyjmę.
No piyknie. A jŏ mōm na mojij maseczce moje zymby.
A czemu ône sōm z dziurami?
Bo durch maszkeca. Nawet mi tutaj take prezynciki my dostali, bardzo słodkie.
No, take my dostaliśmy takie tutaj jajka niespodzianki i bardzo dziękujemy tym osobom, które nam to podarowały. Cieszymy się.
Bardzo dzięki. No ale jŏ mōm dziury w tych zymbach i chyba se przetopia tu te złoto i sie wstawia jak twoja ōma.
No właśnie, trzeba uważać na to, co się daje Hansowi, bo widzicie, że on już ma dziurawe zęby.
A mie to smakuje i bardzo dziękuję za tyn gyszynk.
A złoto potrzebujemy na coś innego niż na zęby. Chcemy wykupić świętego Wojciecha przecież.
No właśnie, Wojciecha chcymy wykupić, tak jak to zrobił nasz król Bolesław Chrobry.
Tak jest. Także zachęcamy was do tego, żebyście dzisiaj odpowiedzieli na takie pytanie.
Jakie pytanie, Hilda?
No takie pytanie, ile może ważyć Hans? On jest gruby. To pomyślcie, ile może ważyć Hans? Ile może ważyć ksiądz Maciej? Ile może ważyć ksiądz Dawid? I ile mogę ważyć ja?
I można sie pomylić ô 1 tona.
To jest szalony człowiek. Człowieku, czemu ty mi to robisz? <laughs> Także, moi drodzy, działajcie i widzimy się znowu w niedzielę. Trzymajcie się, pa! A jeszcze, gdyby ktoś chciał przynieść jakieś złoto, żebyśmy mogli wykupić, to zapraszamy. Chętnie przyjmiemy. Pa!
Pa, cześć.